Brak porozumienia w sprawie podwyżek dla nauczycieli. ósmego kwietnia rozpoczyna się ogólnopolski strajk. Pacjenci zaniepokojeni brakiem lekarzy na polickim oddziale diabetologii i chorób wewnętrznych. Piotr Szkocki, witam Państwa i zapraszam na Teletydzień. Trwają przygotowania do strajku nauczycieli w polickich szkołach. ósmego kwietnia we wszystkich placówkach oświatowych, z wyjątkiem żłobka, zostanie przeprowadzony strajk. Ilu nauczycieli przyłączy się do niego, okaże się, gdy podpiszą listy strajkowe. Referendum strajkowe wykazało, że wszystkie przedszkola i szkoły w gminie Police wezmą udział w akcji, ale dopiero ósmego kwietnia będzie wiadomo, ilu nauczycieli rzeczywiście ją poprze. Lekcje w szkołach się nie odbędą, ale niewykluczone, że część dzieci otrzyma w szkole opiekę.
Wiem, że dyrektorzy tych placówek już poinformowali rodziców o możliwości, że w tym dniu placówka może nie przyjąć nawet żadnego dziecka. Także rodzice mają troszkę czasu na to, żeby zorganizować opiekę nad dziećmi. Jeśli nie, to mogą skorzystać z formy prawnej, jaką jest opieka po prostu płacona przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Rozmowy z rządem trwają od ubiegłego roku. Nauczyciele żądali tysiąca złotych podwyżki. W kwietniu prezes Z N P poszedł na ustępstwa. Obecne postulaty to trzydzieści procent podwyżki, korekta dodatku za wysługę lat i skrócenie awansu zawodowego.
Naprawdę determinacja jest bardzo duża i już wczorajsze ustępstwa naszego prezesa Broniarza z tego tysiąca złotych do trzydziestu procent wywołały falę niezadowolenia wśród dużej części nauczycieli, że nauczyciele są tak źli, że nie chcą się cofnąć o krok, niektórzy. Część nauczycieli jest gotowa do kompromisu, więc my jako związek musimy tutaj y, tak robić, żeby zadowolić y, wszystkich naszymi żądaniami i naszą postawą.
Strajk nauczycieli budzi skrajne emocje. Nauczycielom zarzuca się między innymi, że przeprowadzają go kosztem dzieci, zważywszy na termin zbliżających się egzaminów.
Zostało napisane pismo ze strony właśnie Rady Dzieci i Młodzieży, to zostało skierowane właśnie do Ministerstwa Edukacji Narodowej, w którym przedstawione jest zrozumienie sytuacji, wręcz bym powiedział, że nawet popieranie protestu nauczycieli, jednak z prośbą o zrozumienie uczniów w tej sytuacji, którzy są bardzo zestresowani całą sytuacją, całym obiegiem sytuacji.
Wiadomo, dla każdego ucznia jest to czas wielu przygotowań, wielu ćwiczeń, ciężkiej pracy przede wszystkim, bo to właśnie od tego egzaminu zależy, czy uczniowie dostaną się do wymarzonych liceów.
Jestem za tym, żeby właśnie wzięli podwyżkę, dali nauczycielom, bo to naprawdę co oni zarabiają, to to jest bardzo mało.
Jeżeli nie będzie egzaminów, no to niestety, ale będziemy mieli obniżone szanse, żeby się dostać do naszych wymarzonych liceum czy innych szkół, bo teraz zwłaszcza, że dwa roczniki idą naraz, no i będzie problem.
Boję się, że w ogóle ich nie będzie, bo wtedy jakby szanse, y, szanse na dostanie się do naszych wymarzonych szkół będą bardzo małe w porównaniu do innych szkół.
Uważam, że dobrze, że nauczyciele strajkują, ponieważ rzeczywiście podwyżki były w różnych kwestiach, a nauczyciele ciągle ich nie dostali. No a te niektóre stawki początkowe tysiąc osiemset złotych, no to jak za tyle lat studiów, no to rzeczywiście jest bardzo mało.
Zapytane przez nas osoby popierają nauczycieli, choć na forach społecznościowych widać też głosy krytyki.
Ja popieram nauczycieli. Jestem za tym, że mają prawo, tak jak każdy ma prawo strajkować i walczyć o swoje.
A najgorsze będzie to, jak przerwą teraz, no to stracą, to stracą szansę. Jak, jakby poszli na ustępstwa, przerwą to strajkowanie, to stracą wszystko.
Myślę, że dobrze, że walczą o swoje, tylko jak dla mnie to trochę za zbyt często i nie w tym okresie, gdzie dzieci mają bardzo ważne egzaminy. Dla mnie to trochę takie jest walczenie kosztem dzieci, tak?
Każdy ma prawo walczyć o swoje, także jak mają prawo, to niech walczą. Oni mogą, nie wszyscy niestety mogą.
Sytuacja jest trudna, szczególnie w takich placówkach jak Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Policach. Tu za referendum strajkowym opowiedziało się dziewięćdziesiąt dwa procent nauczycieli. W placówce tej uczy się dwustu pięćdziesięciu trzech uczniów, z czego sześćdziesięciu trzech mieszka w internacie.
Nie mamy wiedzy. Wszystko się okaże w poniedziałek ósmego, czy nauczyciele przystąpią do strajku. Dzisiaj informacja jest taka, że internat pracuje, także wychowawcy w internacie będą pracowali, czyli dzieci, które mieszkają w naszym internacie, będą opiekę miały zapewnioną.
Nauczyciele walczą o podwyżki, by mogli żyć godnie, ale też o godne postrzeganie zawodu nauczyciela. Zarobki są jedną z głównych przyczyn, dla których ta profesja przestała być atrakcyjna. W strajku biorą udział nie tylko związkowcy, duża część to osoby nigdzie nie zrzeszone. Czy oddział diabetologii i chorób wewnętrznych Polickiego Szpitala będzie normalnie funkcjonować? Nasi widzowie są zaniepokojeni malejącą liczbą lekarzy. Jak się dowiedzieliśmy, na oddziale diabetologii i chorób wewnętrznych trzech lekarzy złożyło wypowiedzenia, a jedna lekarka jest w ciąży i odejdzie na jakiś czas z pracy. Oddział może więc mieć kłopoty z normalnym funkcjonowaniem.
Toczymy rozmowy z innymi osobami, które byłyby gotowe podjąć pracę w klinice i mam nadzieję, że nie, nie odbędzie się to, czy funkcjonowanie kliniki nie będzie zaburzone.
Jak powiedział dyrektor Konrad Jarosz, problem braku lekarzy na oddziale szpitalnym w Policach wiąże się z brakiem lekarzy internistów w Polsce, a na funkcjonujących oddziałach lekarze są przeciążeni pracą.
Sam jestem lekarzem, sam pracuję zawodowo, sam dyżuruję, tak? No właśnie dlatego, że nie ma, nie mamy kadry, więc musimy zabezpieczać się na różne, na różne sposoby.
Na oddziale diabetologicznym w Policach pacjenci są leczeni i edukowani.
Pierwszy raz trafiłam tutaj miesiąc temu z wykrytą cukrzycą. Niestety w pierwszym szpitalu, w którym wylądowałam, niestety nie edukowali mnie tak, jak powinnam. Wyszłam bez wiedzy, z niskimi cukrami. Pani diabetolog w Drawsku Pomorskim zaproponowała mi Policę, więc przyjechałam tutaj. Bardzo dobra obsługa. Tutaj naprawdę pani doktor pięknie mi wytłumaczyła. Później już z cukrami było coraz lepiej. Zaproponowali mi pompę insulinową.
Na oddziale diabetologicznym i chorób wewnętrznych jest dwadzieścia pięć łóżek. W razie większej liczby pacjentów kolejne są dostawiane w salach lub na korytarzu. Problemem jest nadużywanie alkoholu przez Policzan, a przez to duża liczba nietrzeźwych pacjentów przyjmowanych na oddział.
Teren jest dość trudny, tak bym powiedział, o czym nawet sygnalizowałem na sesji Rady Powiatu. No i tutaj zmierzam do pro-, problemu e, jednak alkoholizmu, czy też problemu nadużywania alkoholi, po, alkoholu i potem tych przyjęć. Tak? Akurat byłem, jak byłem na Radzie Sesji Powiatu, wracałem ze szpitala i na pięciu pacjentów przyjętych do, właśnie do rzeczonej kliniki diabetologii i chorób wewnętrznych, cztery osoby zostały przyjęte z powodu zatrucia alkoholem.
Często oddziały internistyczne są przepełnione, gdyż w Polsce brakuje zakładów opiekuńczo-leczniczych. Kiedyś to rodziny opiekowały się obłożnie chorymi krewnymi. Dziś ten model zanika. Rolę opiekuńczą częściowo przejmują szpitale.
Mamy bardzo wysokie obłożenie w tych, w, właśnie w, chodzie, w oddziale chorób wewnętrznych i, i to, to też utrudnia lekarzom leczenie i są, stają przed dramatycznymi wyborami, tak? No, czyli położyć po raz kolejny na, na korytarzu, tak? Czy nie przyjąć pacjenta planowego z cukrzycą, bo proszę pamiętać, że to jest oddział sprofilowany, tak? A nie mogą, bo pacjentów tych, których mają u siebie, którzy nie wymagają leczenia opieki, nie mogą nigdzie wypisać.
S P S K numer jeden Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego próbował stworzyć na swym terenie placówkę opiekuńczo-leczniczą, ale wymaga to dużych nakładów finansowych. S P S K przejął szpital od powiatu polickiego dziesięć lat temu. W tym czasie zainwestowano tu dwadzieścia milionów złotych. Obecnie jedną z najbardziej potrzebnych inwestycji jest termomodernizacja. W S P S K brakuje około stu etatów pielęgniarskich w trzech szpitalach, w Policach oraz przy Unii Lubelskiej i Broniewskiego w Szczecinie. W polickim szpitalu zatrudnienie mogłoby znaleźć ponad dwadzieścia pielęgniarek.
Do groźnego wypadku doszło piątego kwietnia przy ulicy Rogowej w Policach. Z relacji służb ratunkowych wynika, że około godziny dziewiątej córka poszkodowanej kobiety zgłosiła wypadek, dzwoniąc pod numer sto dwanaście. Mówiła o tym, że usłyszała wybuch gazu i znalazła nieprzytomną mamę w domu. Ratownicy od razu przystąpili do akcji ratunkowej, walcząc o życie kobiety. Na miejscu pracowała straż pożarna, pogotowie ratunkowe i funkcjonariusze policji. W chwili trwania akcji córka kobiety odmówiła pomocy psychologa. U poszkodowanej stwierdzono poparzenia trzeciego, a nawet czwartego stopnia. Poparzona pięćdziesięcioczterolatka została przetransportowana helikopterem do Gryfic. Doznała rozległych obrażeń ciała. W chwili trwania akcji ratunkowej jej stan był bardzo ciężki. trzysta złotych brutto podwyżki dla pracowników Starostwa Powiatowego to odpowiedź na postulaty Związku Zawodowego postawione staroście polickiemu w ubiegłym roku. Czy związki się na to zgodzą? To zależy.
Byle jakie, tak? Ale takie same, to wątpię, żeby Warto i tak dalej, że zarząd to to tak, że naj,
Jesteśmy realistami, mówi przewodnicząca Związków Zawodowych Grażyna Kogutowska-Głodek. Walczyli o pięćset złotych brutto, ale zgodzą się na trzysta pod warunkiem, że starosta nie wykluczy Powiatowego Urzędu Pracy.
to naprawdę zrobi się problem, bo co z tego, że młody pracownik. Chcieliśmy pięćset złotych brutto w tym roku do wynagrodzenia i pięćset złotych brutto w przyszłym roku oraz zapewnienia nam pięcioprocentowych, pięcioprocentowego wzrostu wynagrodzeń w przyszłych latach, czyli odpowiednich zmian w regulaminie wynagradzania. Także na ten moment trwają jeszcze rozmowy, trwają negocjacje.
W ubiegłym roku starosta policki przyznał podwyżkę w wysokości stu pięćdziesięciu złotych wszystkim powiatowym placówkom z wyłączeniem Powiatowego Urzędu Pracy. Spotkało się to wówczas z ogromnym rozgoryczeniem i rozżaleniem pracowników P U P u.
Walczymy o Urząd Pracy, gdyż jesteśmy organizacją międzyzwiązkową, tak? Czyli międzyzakładową, czyli Starostwo i Powiatowy Urząd Pracy. I tak chciałam nadmienić, tak jak to wszem i wobec mówię, że jest to jednostka najniżej opłacana, także uważam, że im się jak najbardziej należy.
W ubiegłym roku w ramach ograniczenia etatu po odchodzącej na emeryturę pracownicy dyrektor P U P dołożył do wynagrodzeń sto złotych. W dwa tysiące dziewiętnastym podwyżka wzrosła o kolejne pięćdziesiąt złotych w ramach wyrównania do kwoty, jaką otrzymali wcześniej pozostali pracownicy placówek powiatowych.
Ja mówiłam, że najniżej wynagradzany, wynagradzany jest Powiatowy Urząd Pracy, tak? I oni w dalszym ciągu mają dwa trzysta, dwa czterysta zasadniczego wynagrodzenia, więc jest to lekko, lekko ponad najniższą krajową. No przecież nie możemy mówić, że jest to dużo. Nawet jak niektórzy mają dwa siedemset, to nie możemy mówić, że jest to dużo. To są To są specjaliści często dziewiętnaście lat pracujący, siedemnaście, dwadzieścia, tak? Bo mamy tyle lat, mamy specjalistów, którzy pracują dwadzieścia lat już u nas, czyli równo tyle, ile istnieją powiaty.
Wymienione kwoty to kwoty brutto. Sytuacja jest nieciekawa. Niedoceniani specjaliści powoli zaczynają rezygnować z pracy lub rozważają jej zmianę. Ostateczne decyzje zostaną podjęte jeszcze w tym miesiącu. pierwszego kwietnia to data szczególna. Tego dnia każdy może robić innym miłe żarty. Nasza redakcja również pozwoliła sobie na żart prima aprilisowy. W tym roku pierwszego kwietnia poinformowaliśmy naszych widzów, że Rada Miejska w Policach wprowadziła zakaz żartowania tego dnia. To oczywiście nieprawda.
Chciałem serdecznie podziękować Telewizji Police za zaproszenie do tego żartu. Oczywiście e, chciałem tu potwierdzić, że nie, nie, w żaden sposób Rada Miejska nie podjęła takiej uchwały. Żadnych zakazów żartów na terenie gminy Police nie wprowadzamy. Mam nadzieję, że nikomu nigdy to do głowy nie przyjdzie. Police to bardzo fajne miejsce, ludzie są bardzo życzliwi, uśmiechnięci i sympatyczni i mam nadzieję, że pierwszego kwietnia naprawdę dobrze się bawi.
Do żartobliwego newsa zaprosiliśmy też Straż Pożarną i radnego Krystiana Kowalewskiego, którym dziękujemy za udział. Nasza wiadomość o zakazie żartowania spowodowała duże zainteresowanie wśród widzów, o czym świadczy duża liczba odsłon w internecie, blisko tysiąc czterysta. Dziękujemy naszym telewizom i internetowym fanom za towarzyszenie nam każdego pierwszego kwietnia. Odwołując poprzednią wiadomość o zakazie żartowania, informujemy, że to nie był nasz ostatni żart. Już po raz trzeci polskie i niemieckie dzieci uczestniczyły w polsko-niemieckich warsztatach muzycznych. Pod okiem instruktorów młodzi artyści wykonywali polskie przeboje. W projekcie uczestniczy również dwanaścioro dzieci z zespołu P P sześćdziesiąt sześć z Miejskiego Ośrodka Kultury w Policach. Do tej pory grupa wokalna występowała podczas finałów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, festynów organizowanych przez Rady Osiedlowe czy organizacje pozarządowe.
Podczas zajęć opanowujemy e, sztukę śpiewania oraz tekst piosenek. Dzięki temu, e, jak umiemy te piosenki, wtedy jakby występujemy na różnych okazjach i pokazujemy, że muzyka może być, to jest talent i że to jest nasza pasja i że po prostu nie boimy się, e, jak śpiewamy.
Ze strony niemieckiej w projekcie bierze udział dziesięcioro dzieci. Ta grupa akompaniuje polskim wykonawcom na instrumentach perkusyjnych.
Ćwiczymy tutaj z dziećmi ze szkoły ewangelickiej ze Szwed. Przygotowujemy program, który będzie prezentowany szóstego kwietnia w ramach targów polsko-niemieckich w Policach.
Podobne warsztaty odbyły się już dwa razy. Pierwszy raz dzieci spotkały się w kwietniu ubiegłego roku, a potem wspólnie śpiewały podczas muzycznej wigilii. Tegoroczne warsztaty to już trzecie spotkanie młodych Niemców i Polaków.
Na warsztatach kochamy muzykę, śpiewamy piosenki różnych wokalistów, na przykład Cleo Łowcy Gwiazd.
Byłam pierwszy raz na zajęciach u pana Szkockiego i dowiedziałam się o tych warsztatach. Bardzo mi się spodobały i posz- poszłam tutaj, przyszłam Em, No i teraz mi się bardzo podoba i myślę, że za rok też będę chętna, żeby tu przyjść.
Warsztaty Kochamy Muzykę zostały dofinansowane przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz budżetu państwa. I na koniec chciałbym Państwa jeszcze poinformować, że Telewizja Police zmieniła swój adres internetowy. Dotychczasowy w w w kropka t v police kropka p l nie jest już naszym adresem. Nasz nowy to w w w kropka t v police kropka com kropka p l. Na tej stronie znajdziecie Państwo nasze wszystkie informacje i produkcje. Nasz nowy adres będzie wyświetlany we wszystkich mediach społecznościowych, a internautom dziękujemy za polubienia i kliknięcia. Liczymy, że nadal będziecie Państwo z nami. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień. Do widzenia.